Każdego dnia na ulicach miasta wyruszamy w poszukiwanie przygód. My, misiaki detektory, gotowi na wszystko. Las, wykopki, oto nasz bieg. Przygoda czeka, skarby nas wołają. Razem odkryjemy nowe światy. Wśród świeżego powietrza, tak radosnego, poszukiwacze przygotowani na wszystko. O! Przygodowe serca biją mocno.
Siemanko, siemanko, wracamy do Was po krótkiej przerwie spowodowanej przeziębieniem i paroma innymi aspektami. E, dzisiaj Kasieńka tam już ryje, ona już, ona już nie może wytrzymać. Mój braciek z nami pieska pilnuje. Do pierwszego zobaczymy, co się uda. Powiem wam, że jeszcze nie do końca wyzdrowiałam, ale już nie mogłam. Dzisiaj jest tak piękna pogoda, że stwierdziłam, że trzeba iść w las. Widzimy się przy dołeczku. Bajo. No i słuchajcie, pierwszy sygnalik złomowy, a z takiego złomowego sygnalika, bardzo zresztą niski był, wychodzi taki nóż. Idziemy dalej. I kolejny, słuchajcie, taki lekko skaczący. I znowu będzie jakiś nóż. Drugi, słuchajcie, taki sam. I tak naprawdę w odległości dziesięciu do piętnastu metrów może. Również taki skaczący. Ale sprawdzimy. I tu coś jest. I to będzie coś ładnego. O, słuchajcie. Czekajcie, czekajcie. Poprawię wam kamerę. Czyścimy to, bo to będzie coś super. Jest jakaś brosza. Jest jakaś brosza. Kasieńka! Podejdziesz? Nie podejdzie. Obrażona. Słuchajcie, jeszcze z zapięciem. Z zapięciem tutaj. Mega. Mega. No i tak to z bliska wygląda, moi drodzy. Przepiękne. Tutaj takie tulipanki z tyłu. Zapięcie. Lekko ułamane, ale przepiękna rzecz. No słuchajcie, to ewidentnie dzisiaj dzień sztućca.
Bo wyszedł kolejny kawałek od czegoś. Kasieńka, depozyt wiadrany.
Jak zwykle. Ja śmieciara, nie?
Depozyt, e, porcelanka zaczyna się pokazywać.
Gdzie ty?
Kawałek wyleciał obok przed chwilą.
Ja ślepa jestem.
Tu spadł. Gdzieś obok. Jest wiadereczko ewidentnie. O, widzisz?
To nie jest porcelanka.
Nie?
Jakiś odłamek.
A to przepraszam.
Znaczy, ja nie widzę, ja po chropowatości oceniam.
Jakby kurwa cement.
A jadę z tematem, no co mam robić?
Królowa y, złomów. Depozytów złomowych. W końcu trafisz na takie pełne wiadro.
Tak. Pełne wiesz czego?
E, tak, ale y, pewien pan twierdzi, że my tylko w takich rzeczach grzebiemy, więc... A nie, my w lesie, kurczę, kopiemy, to nie.
A!
W lesie na propsie.
To na polu. Ale tu też srają zwierzaki. Niech rzuci kamieniem pierwszy ten, kto nie srał w lesie.
E, pozdra...
<laughs>
<laughs> Pozdrawiamy wszystkich kopiących.
W gównie.
Nieważne, czy w polu, czy w lesie. <laughs> No, łopatowy. Bardzo ładnie ci z tym różowym szpadlem, Tomek. Do twarzy ci. Spróbuj je wyjąć. Gdzie mi psa bijesz? O, no i ruszyło. Teraz je wyjmiesz. Albo i nie.
Kurde, ale się tam...
Podważ jedno. Uważaj, żeby pod spodem może coś być jeszcze. O, wyjął.
I co, i bez dna.
Oczywiście, że bez dna, wiesz dlaczego? Bo było do góry dnem.
Mhm.
Dobra, trzeba pointerem wziąć. Odepniesz swój? I słuchajcie, po kolejnym śmietniczku Kasi idziemy dalej. Ej, i ciekawy sygnał dosyć. Sprawdzimy. Był głęboki. Nie no, włączyło.
Tu. Czyli nie kopnięty. Nie kopnięty. Teraz powinien być kopnięty. Sprawdźmy. W tej grudce. Poprawię wam kamerę. I odłamek. Po prostu odłamek. No i słuchajcie, przeszłam na drugą stronę drogi i przy okopach wpada taki groszek Wehrmachtu. Mega fancik. I kolejny, tym razem taki pognieciony, ale jest. Nie chciało mi się dzisiaj rękawiczek zakładać, bo jest za gorąco. A teraz tego żałuję, ale mamy kolejnego, słuchajcie. Kolejny groszek Wehrmachtu. Już wam pokazuję. Tak to wygląda. Elegancko. Może być ciekawie, skoro tu są takie sygnały. I patrzcie, kolejne trzy wpadły. Przy czym ten już i taki ładniutki, biały. Mega. I cały z uszkiem. I mamy kawałek klamry. Mamy klamrę jakąś. Elegancko. Tak to wygląda. Ale wydaje mi się, że to nie jest koniec sygnałów w tym miejscu. Coś będzie. Słuchajcie, tutaj. Coś jest tu. I co my tu mamy? I mamy drugą taką klamrę. Drugą taką klamrę. I co, nie trafiony. Będzie kolejny guziczek? Oczywiście. I słyszę, że tam jeszcze jest sygnał. Kolejny guzik Wehrmachtu, słuchajcie. Groszek z kawałkami materiału. Ciekawie. Ale brzęczy mi tu jeszcze jakiś sygnał. I co tu będzie? I będzie kolejny. Kolejny groszek. Słuchajcie. Tak jest.
Ten już w takim ładniejszym stanie. No wpadało tych groszków, powiem wam. Ciekawie. Zobaczymy, czy coś jeszcze tu uda się wyciągnąć. I słuchajcie, kolejny sygnał gdzieś przy tych okopach tutaj. I będzie kolejny groszek. Tak jest. Kolejny groszek. Kasia siedzi zmęczona życiem. Biedna. Czemu nie kopiesz? Jak nie masz sygnału? No przecież siedzisz. To jak masz znaleźć sygnał, jak siedzisz? Tak jest, kolejny groszek. Wpada do torby. Wykopane. Wykopane. Jest. Guzik kolejny. Kolejny groszek. Oj, trzymają się mnie te siekiery. Weź to teraz noś. Masakra. Dobra. Kolejna, że tak powiem, do kolekcji. Idziemy dalej. O, chyba nie do końca śmieć. Pędzel. <laughs> Dobra. To jest pędzel. Końcówka pędzla. Do golenia. Ktoś sobie... O. To może być ciekawe. No, tak wygląda, jakby ktoś go sobie zrobił sam. Dobra, zostawiam. Klamereczkę małą. Mała klamereczka. Znowu coś na wierzchu? Tak. No to wygląda. Jest. Kolejna klamereczka. Tym razem taka zwykła. Albo i nie. Kolejny hak, zobaczcie.
Chyba to są haki. Muszę sobie sprawdzić. Też sygnowany. H N C. O. Tu jest sygnał, ale na wierzchu. Więc obstawiam śmieciuszka. Zaraz zobaczymy. Ach. Okucie od buta? Okucie od buta. Tak, podkówka od buta. Jest siedemdziesiąt siedem i, i będzie, będzie, co to będzie? Klamereczka, słuchajcie. Klamereczka będzie. Tak. Taka o. Słuchajcie, wracam już do auta. Przy samej drodze płytki sygnał, ale ładny. Wykopnę sobie. Kopnę sobie. I był jakiś nożyk. Był sobie nożyk. No dobra. I to tyle, słuchajcie, na dzisiaj. Ja wam wstawię zdjęcie tych wszystkich guzików i klamereczek, bo tak na dobrą sprawę nic innego nie wyszło. Jeszcze się ta broszka pokazała, ale to też wam wstawię zdjęcie. Zostawcie lajka, komentarz. Uciekam do domu, bo już jest późno. I do następnego, bajo.